Cuda nad cuda pod postacią chleba, tu prawdziwego, tu prawdziwego mamy Boga z nieba. Gdy adwentowy wieczór nadchodzi, posłuchaj, słychać krok. Para wędrowców do nas przychodzi poprzez zimowy zmrok. Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł tu? Otwórz, otwórz, otwórz mu. Szczęść Boże, witam Was, moi drodzy, i zapraszam na kolejny już piąty dzień naszych rorat. Piąty dzień naszych rorat. Na początek powtórzymy sobie, zobaczymy, ile pamiętacie z tego, co było wczoraj. Wczoraj poznaliśmy historię błogosławionego Carla Acutisa. Jaki on był?
Od pierwszej komunii uczestniczył we mszy świętej.
Błogosławiony Carlo tak bardzo kochał Pana Jezusa, że chciał go przyjmować do swojego serca. A co błogosławiony Carlo umiał robić? Co takiego zrobił, co możemy dziś oglądać?
Był świetnym informatykiem, założył stronę internetową o Eucharystii.
Błogosławiony Carlo możliwe, że zostanie patronem internetu. Posłuchajmy teraz, co dziś Pan Jezus ma nam do powiedzenia w swojej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus zapytał ich: Wierzycie, że mogę to uczynić?
Oni mu odpowiedzieli: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy, a Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech nikt nie dowie się o tym. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy.
W Ewangelii usłyszeliśmy dziś historię o niewidomych. O co zapytał ich Pan Jezus?
Czy wierzą, że może to uczynić?
Tak jest. A dzięki czemu Jezus ich uzdrowił?
Dzięki wierze.
Bardzo dobrze. Dzięki ich wierze. Wiara. Wiara w to, że Jezus Chrystus jest Bogiem, że Jezus Chrystus każdego może umocnić, uzdrowić, jest bardzo ważna. Również wiara w czasie Eucharystii jest bardzo ważna. Wiara w to, że Jezus Chrystus jest obecny w Najświętszym Sakramencie, w tym małym, białym kawałku chleba. Jak dobrze pamiętacie, w czasie naszych rorat rozmawiamy o Eucharystii. Jak już dziś wiemy, do przeżywania Eucharystii bardzo ważna jest nasza wiara. Czy rzeczywiście wierzymy w spotkanie z Chrystusem? Dziś powiemy sobie trochę o historii Eucharystii. Skąd ona tak naprawdę się wzięła?
Historia zaczęła się ponad 3000 lat temu. Izraelici przenieśli się do Egiptu. Na początku Izraelitom było w Egipcie bardzo dobrze, ale kiedy umarł Józef Egipski i zmienił się faraon, naród żydowski zaczęto prześladować. Musieli ciężko pracować, bito ich, traktowano ich jak niewolników. Pan Bóg zlitował się nad nimi. Wybrał spośród nich jednego, Mojżesza, i przez niego powiedział Żydom, żeby każda rodzina złożyła Bogu w ofierze baranka. We wszystkich domach podczas wieczornej uczty Izraelici jedli to samo, mięso zabitego baranka. Pan Bóg powiedział, że tej nocy przejdzie przez Egipt i ukarze Egipcjan. Rzeczywiście, wielu umarło, a Żydzi uciekli. Wyruszyli w długą drogę, która miała ich doprowadzić do ojczyzny. Każdego roku wiosną na pamiątkę uwolnienia z Egiptu Żydzi obchodzą święto nazwane Paschą. Urządzają uroczystą kolację i wspominają dobrego Boga, który pomógł im uciec z niewoli. Święto Paschy obchodził też Jezus, najpierw ze swoją rodziną, Maryją i Józefem, później z najbliższymi uczniami, apostołami.
Tak też było pewnego roku, kiedy Pan Jezus poprosił apostołów, by ucztę paschalną przygotowali w sali nazwanej Wieczernikiem. Jezus wiedział, że to będzie ostatnia taka wieczerza, że następnego dnia umrze na krzyżu, że to On stanie się barankiem. Podczas wieczerzy, pod jej koniec, stało się coś wyjątkowego. Jezus pobłogosławił chleb, podzielił go między uczniów i powiedział: to jest ciało moje. Podobnie kiedy wziął do ręki kielich z winem, powiedział: to jest kielich krwi mojej. Ta wieczerza paschalna w Wieczerniku była ostatnią wieczerzą, tak ją nazywamy, a jednocześnie była pierwszą mszą świętą. Gdy dziś przychodzimy do kościoła, na każdej mszy świętej spotykamy Pana Jezusa. Na każdej mszy dokonuje się ten sam cud, co w Wieczerniku 2000 lat temu. Pan Jezus chleb i wino przemienia w swoje ciało i krew, czyli w cud nad cudami. W przed chwilą obejrzanej historii dowiedzieliśmy się, że Pan Jezus ustanowił Eucharystię w czasie ostatniej wieczerzy, wtedy, kiedy spożywał Paschę ze swoimi uczniami. Pascha, którą spożywał Jezus Chrystus, była na pamiątkę wydarzenia, jakie miało miejsce dawno temu, a mianowicie wyjścia Izraelitów z niewoli egipskiej. Pan Jezus również nas w czasie Eucharystii wyciąga z niewoli, z niewoli zła, z niewoli grzechu. Dlatego jak najczęściej musimy z Nim jednoczyć się w Komunii Świętej, bo to właśnie Eucharystia daje nam siłę do bycia dobrym, daje nam szczęście. Dziś na tyle. Poznaliśmy historię Eucharystii. Wiemy, że Eucharystia jest darem, który dał nam Pan Jezus, ustanawiając go w czasie ostatniej wieczerzy. I właśnie te wszystkie wydarzenia wspominamy, gdy sprawujemy Najświętszą Liturgię, Mszę Świętą. Dziękuję Wam za dziś. Mam nadzieję, że zobaczymy się już jutro, w sobotę. Nie zapomnijcie jeszcze razem wspólnie zaśpiewać naszej roratniej piosenki. Szczęść Boże!
Kiedyś wino i chleb, kiedyś wino i chleb, teraz ciało I krew. Teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Ciągle czekasz na cud, niespokojny twój duch. A ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Wypatrujesz co dnia, czekasz na jakiś znak, a ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.